Zapomniał. O tych, popatrz, są to na ule. <laughs> A o tych żem zapomniał.
Nie, ja teraz muszę ten, muszę oryginalny ulek zrobić, kupić. To wysuwania to mi to swoje. Czuć pieniądze.
Co to jest za drewno?
Nie wiem, jak się to nazywa z drewno. Nie wiem, bo to jest...
Ale to jest już pomalowane, czy
Albo
To jest pomalowane.
co?
Ono ciemne jest, ale to jest pomalowane. To jakieś egzotyczne.
Mhm.
Ja już nie pamiętam, jak się to nazywa.
Czyli to nie jest nasze krajowe.
Nie, nie, to z Indonezji, czy skąd to, to.
I co to z tego się robi?
To jest ta deska tarasowa na tarasy.
A na tarasy.
Wiesz, ona jest ryflowana. O. To jest gotowa deska tarasowa.
I widzę twoje ule.
No.
Tradycja rodzinna.
Tak jest.
Witajcie, kochani. Brat męża, pszczelarz, Edziu. Jesteśmy u Edzia brata koło Bochni. No i też były zapytania od was, czy Edziu zajmuje się pszczołami hobbystycznie, czy jest to tradycja rodzinna. Tradycja rodzinna od jeszcze z waszego taty i dziadka, nie?
Dziadka, to już będzie sto lat.
i, i pradziadek.
Sto lat. I pradzia...
Nie, pradziadek chyba nie miał.
No, że z dziadkiem mieli przed wojną.
pradziadek nie miał?
Przed wojną, no to dziadek chyba, mnie się zdaje, dziadek, Jasiek założył to. Franek chyba, pradziadek chyba nie, bo on po Ameryce siedział, on raczej chyba nie już, nie pamiętam.
No ale on jest, wiesz, sto lat w dziewięćset trzecim tam się osiedlił w Bukowsku, no to
W Bukowsku, tak. Ale, ale, ale to dziadek chyba,
a możliwe, nie będę, ja to już tam nie będę się tam.
nie, dokładnie nie, nie, nie ten, ale dziadek Jur,
Ale w każdym razie pszczoły zawsze u was w rodzinie były i
zawsze były, zawsze były. To by się trzeba Jurka spytać, on tam by się, on by wiedział.
Jesteśmy, jesteśmy obciążeni dziedzicznie, tak.
genetycznie obciążeni pszczołami. I jak się przyjedzie do kogokolwiek z nich, bo wszyscy mają pszczoły, to temat jaki? No chyba nie muszę mówić.
Pszczoły.
Tam czereśnie już dojrzewają?
Tak,
U sąsiada?
No to szpaki już widzę się czuły.
tak. To jest tak.
Szpaki, ja właśnie usłyszałam, że szpaki tam się tłuką.
Widzisz, a tu
A u nas omarzły. Staszek właśnie opowiada, jak na tym orzechu łapał rójkę na czubku. Uskakał się jak dziki koń. Nie tylko u nas się roją, tak właśnie, no temat koronny, więc o tych rójkach rozmawiamy i okazuje się, że tu pod Bochnią również pszczoły roją się jak szalone. Dzisiaj pada tutaj, u nas nie, bo już dzwoniłam do domu, nie, a tu pada, pszczoły siedzą w ulach, tu akuratnie na oczku. Ładne ule takie, Ponadczasowe te ule masz.
To są jeszcze wzór przedwojenny.
Tradycyjne.
No właśnie widzę, że takie już
<laughs>
To są, to są Amerykany.
nie ma.
Amerykany.
Amerykany, tak.
Tak, taka nazwa była, Amerykany.
Teraz widzicie, jak wyglądają. Nasze są całkiem odmienne.
No bo nasze są już przystosowane do, do moich potrzeb, a te są też
My mamy wielkopolskie.
Tak, a tu jest, tu
wielkopolskie.
Tak, tylko że te są
jest, o, widzisz,
Te są
inne.
o, to jest wszystko.
Amerykany, no. Odejdź od oczka, no.
O, i to jest nadstawka po naszemu, inaczej miodnia.
Mhm.
A nie, nie będę otwierał, bo
Nie, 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 bo
Nie, nie, dzisiaj, dzisiaj to zabójstwo jest nie ruszyć.
człowiek, człowiek się nie boi, ale jak
nie boję się tam, ale...
Ja bym dzisiaj raczej nie chciała być pokąsana, jak ja będę wyglądać.
później...
O, uwaga pszczoły. Jeśli pszczelarz biegnie, to ty <laughs> również powinieneś to zrobić. <laughs>
<laughs> Domek pod koziołkiem.
Ale to pomysłowe. Sam żeś to zrobił, czy...
Bo takiego znajomego, takie deski mu robimy, takie formatki mu kleimy i on, i on, to ja zamówię u niego, on tu będzie niedługo, niedługo to ja, ja, ja.
Przydałoby nam się takie. <laughs> O, super.
A może Wesetyna jeszcze.
A jak twoja pasieka się na, nazywa?
Nie.
Pod jelonkiem czy pod koziołkiem?
Aj, po, pod koziołkiem, <laughs> pod koziołkiem.
<laughs> Pod koziołkiem.
Nie, no. Dwa słoiki syropu, wiesz. E, wzięły, <laughs> wzięły.
A,
To jest ta rójka od Jurka, czy ta, co złapałeś?
Nie, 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 nie. To złapałem właśnie, to złapałem im.
Mhm.
Bo tamta odbiórka, no to tam już tam coś miały, ale też dałem im profilaktycznie po, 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 po tym.
Jurek to oczywiście brat Staszka Edzia.
Tak, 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 tak.
Zadzwonił, że ma rójkę. Staszek pojechał, okazało się, że dostał pięć. <laughs>
No, wcisnął mi na siłę.
No a co miał zrobić, jak one się roją? U nas Edziu ma jeszcze, wiesz, trochę tych uli, a też i kupił, no bo mówi, kurczę, jak one się tego, no to wiesz, bo to nie, nie wszystkie nasze się roją, nie?
<laughs> Się czekają na poprawę pogody.
Czekają na pogodę.
żeby wylecieć na drzewo.
<laughs> Oj, trochę żartem, ale zobaczcie, jak siedzą na oczku. Staszek ma stolarnię.
To miał trzeba przyjechać, a skręciliśmy, bo jak już nie malowany pociąg.
Jaki tu zapach się unosi tego drewna. Drewno różnego gatunku. Co teraz w ogóle robicie?
W tej chwili robimy schody, w tym momencie, a to jest blat, nawet nie wiem do czego. A tu robimy schody w tej chwili, dużą partię takich schodów.
Mhm.
No, pół, Pół fabrykaty.
O, od razu jaśniej.
Tak.
To wszystko pod zamówienie robicie?
Tak, tak, one na, te schody to na Szwecję pójdą.
To aż ze Szwecji macie zamówienia?
Tak, tak. To jest tu, tam się kleją resztę.
Mhm.
I, i...
Ale jest.
A tutaj są te części składowe do domków jednoosobowych.
No, Staszek e, zaczynał w ogóle jak e, powstał pomysł ze stolarnią, to zaczynali od robienia trumien. I nie jest to
Tam o są, o.
No to tu są gotowe, jak chcesz.
śmieszne, no bo o, tutaj, tu są kawałki do posklejania, a tam są gotowe. No ktoś musi też i to robić.
Robota jak robota.
No robota jak robota, oczywiście, że tak.
Lakiernia.
Mhm.
O.
O, widzicie? No różne. Praca jak praca, zawód jak zawód, no i wykonuje się wszystko, nie?
Tu jest przeważnie dębina.
Głównie dąb, no.
Tu jest dom. Jest przy takiej cholery.
Tak wygląda dąb, jakby ktoś nie wiedział, drewno dębowe. Ono po zalakierowaniu ciemnieje i nabiera takiego ładnego koloru i wszystkie te takie desenie wychodzą.
Nie, nie będę szukał, bo nie znajdę tych egzotyków, gdzieś tam są za...
To właśnie Staszek z lipy, z takich tych różnych y, oszwarków Edziowi przygotowuje materiał na ramki do uli.
A tu, a tu jest wieśniaki na o. Widzisz, popatrz.
I później przysyła nam.
To, to są nacięte to do, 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 do,
Dobra.
To w tym pudle już właśnie są spakowane dla Edzia.
tu w tych dwóch, w tych dwóch pudłach.
Ale tu jakie ładne.
To, to jest akacja, to jest, to jest oliwka, o.
Ale to jakie ładne. Do czego to, co to z tego będzie?
To, to, to się różne stoliki.
Drewno oliwkowe. Ja mam oliwkę w szklarni, ale moja jest <laughs> cieniutka jak ręka. A tu?
To jest, to jest zaproszone takie.
Ale to musiała być gruba oliwka.
Zakurzone.
Zakurzona jest ta.
Tak, to jest chyba lipa, tam dąb, to jest akacja. Ta,
A to już powiercone w środku jest.
ta, nie, to było powiercone, bo to, to coś to miało być
Nie, nie, to dziura jest.
Co ty mówisz, że dziura, jak ja widzę, że to przewiercone?
jakieś, jakieś, jakieś,
A i to nie wywiercona, to nie jest dziura, czy co?
No nie!
jakieś wynalazki to miały być, ale, ale nawet nie wiem. Kuba coś to, to,
Ale fikuśne to jest. Ładne, podoba mi się.
to słuchaj, to tam ci pokażę, jakie mam piękne.
Ale tu!
Tu, tu będzie, to będą zalewane żywicą, wiesz?
Na stoliki czy na co?
Na stoliki, tak.
Na stoliki.
O. Tu też jesion.
Materiał pod stolik żywicowany.
Jesion.
I to z tą korą zostanie, tak?
Nie, kora się ściągnie, bo gdyby była ładna wszędzie, to, to nieuszkodzona, to tak, może gdzieś się, ale to kora się ściąga, i, bo to trzeba obrobić jeszcze, jeszcze ten, także.
Aha.
O, widzisz, tam jest lipa na, na, na ule jeszcze. U góry.
Nie.
<laughs> Edek już nie chce nawet słuchać o ulach.
<laughs>
Zadam ci takie pytanie. Jak kupuję nieraz się deski do krojenia mięsa czy czegokolwiek, czemu one się rozłażą, jak są klejone?
Drewno dotąd żyje, póki się go nie spali.
Aha.
Ono zawsze będzie pracować, dostosowuje się do wilgotności otoczenia i ruchy zawsze będą.
No ale dobra.
Choćby jak zaimpregnował, to zawsze drewno, drewno to jest drewno, to jest żywy, ży, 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 żywa, do końca żywa.
No ale ty jak przysłałeś nam kilka desek, do dzisiaj służą, nie rozeszły się.
Ale one były inaczej klejone.
A, a kupiłam w sklepie, to kurczę po dwóch używaniach i jednym myciu i rozlazły mi się.
Tak, to, to drewno, drewno jest i ma to do siebie, że, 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 że ono, ono będzie, no, trzeba by dobrze zamknąć, zalakierować, zaimpregnować, wtedy się zatrzyma w miarę te procesy, ale jako tako to ono zawsze pracuje.
Mhm.
Drewno, drewno zawsze będzie, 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 będzie chodzić. Jedna mniejsza, większa,
O, deska do krojenia. Nie, no ja już mam tych desek, bo przysłałeś, no gdzie?
o, mniejsza.
I, chyba że Edziu będzie w walizce
<laughs>
Nie.
targał.
O, jeszcze,
<laughs> Edziu, weźmiesz deseczkę?
Nie, nic z tych rzeczy. Nic z tych rzeczy.
Powiedział, że nic z tych rzeczy, ale zobacz, jakie one ładne są.
jeszcze, o, jakbyś, jakbyś, jakbyś chciała to jedno wykończyć, zaolejować.
Przysłałeś kiedyś chyba trzy czy cztery takie ładne, duże, to mam.
Bo to, słuchaj, jak zostają mi takie kawałki, no to, to, a mam czas i ochotę, to to kleję.
Deski.
Bawię, bawię się w te deski. Stolnicę jakąś czasem dla koła gospodyń zrobić trzeba.
O, stolnicę taką dużą to bym chciała. Stolnicę, bo ja mam, ale te stolnice to się takie...
Słuchaj, to, no to zbieram zamówienia, bo już mam chyba, tu mam e, znajomych zrobić stolnicę małą, a tu robię dużą, bo tu do koła gospodyń zrobił taką na metr szeroką, jak wrota od stodoły.
Dużą, ja chcę dużą stolnicę.
<laughs>
<laughs> No bez przesady, ale nie, powiem ci, że kupiłam, Edziu kupił w internecie i kurczę, zaczęła mi się krzywić, tak patrzy się, nie? Taka jakaś jest nijaka.
A gdzie to z czwórki skleić?
To, to sklejka nie powinna,
No.
No ale też
wiesz.
No ja lipo, lipowe robiłem tutaj, e, lipowe, wiesz, i, i bokami listwy się daje, takie, takie usztywniające.
No takie to to było liche jakieś.
No nie wiem, nic, nie reklamacji jeszcze nie było, makaronu trochę zrobiły.
To ja taką stolnicę dużą poproszę.
No to się zrobi.
Prosto od Staszka, spod Bochni.
To się zrobi. Już gdzieś nawet, nawet część desek miałem lipowych, a tu wyniosłem tu, że będę robił, no ale, ale tak schodzi.
Te deski, tak jak mówię, przysłał mi chyba cztery takie do krojenia, do wędlin, nie do zajechania są. W ogóle nic się nie rozłazi, nic się nie rozsycha. Eleganckie. W którymś odcinku, jak będę w domu, to wam pokażę. Nawet takie w krateczki porobił mi, takie kurcze eleganckie, że wszystkie te widać.
A no bo to i, albo to inaczej klejone, wiesz.
Z kostki chyba, nie? Było robione, z, takiej, z takich kosteczek.
Proszę? Bo wtedy się tnie tak, wstawia do pionu i klei jeszcze raz.
Mhm.
I wtedy, i wtedy, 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 to jak przy, głównie przy schodach, jak się robi schody, końcówki zostają, które można jeszcze wykorzystać.
No ale to efektownie wygląda, piękne są. To idą na takie te do zabawy, nie?
Tak. No.
To jest jeszcze stare?
A to na... Tak, bo, bo, bo.
Stale, to są stale, przedwojenne, jeszcze, jeszcze po banderach po spoleniu tam jeden są poopalane, co dziadek uratował.
To dziadek uratował.
A to są, to są, czekajcie, od was wasze, czy...
No, to dziadek.
Tak, tak. Nie, nie wszystkie, ale y, tam na górnej półce to są, to są z Łukowska od wujka wycyganiu y, i, i ten.
To są do okien, do takich różnych ozdobień takich różnych tych.
Do okien tam różne, no, tak, tak, różnych.
A tu na, na środku ten na łańcuchach wisi nosidło do wody.
A to na środku kieremesło do noszenia wody. <laughs>
Widzicie? Oto to takie coś z tą dziurką, oto o.
No, no to, to tu po, po, odziedziczyłem po panu Kazimierzu.
Tak wyglądały sprzęty kiedyś.
Teraz zakładasz do maszyny i, i, i maszyna wszystko robi.
Teraz są w te, to tam są do okien te, do...
Do okien, do filunków, do różnych.
Wszystko ręcznie się robiło.
Tak.
Takie drzewo nie jest gotowe od razu do przerobienia. Ono musi tak leżeć, ile mówicie?
Minimum rok czasu, żeby się nadawało do suszarni.
Minimum rok. A na suszarni ile?
Jeszcze
Miesiąc czasu.
Miesiąc.
kiedyś mnie uczono w szkole, że drzewo liściaste musi pół centymetra na rok schnie na wolnym powietrzu.
A czyli to zależy od grubości deski, tak?
Tak.
Tak, tak.
Im grubsza deska, tym dłużej musi niestety.
No to liściaste, a takie iglaste inne?
No i iglaste tam było przelicznik centymetr.
Iglaste jak jest na przewiewie, to do osiemnastu procent w miesiąc czasu sosna wyschnie na przewiewie.
I ten. Ale to już musi być.
Nie. A tu?
To jest suszarnia?
To jest suszarnia.
Tak.
Pierwszy raz widzę.
Kontenerowa suszarnia.
O. Ona już zakończony cykl suszenia.
Ale tu jest jakaś odpowiednia temperatura, czy jak?
To się zaczyna od tam trzydziestu, od dwudziestu stopni i się ciągnie aż do siedemdziesięciu stopni.
Mhm.
Codziennie tam się o, o, o podnosi temperaturę, zmniejszy się wilgotność.
Podnosi.
To wszystko komputer steruje.
No kurczę, widzicie, to nie jest wszystko takie proste. Idzie się do sklepu, kupuje, a tak naprawdę nie wiemy, co po drodze się dzieje z tym materiałem. Ile musi przejść, żeby można było go wykorzystać. No i jeżeli pominie się taki etap, no to później są różne takie skrzywienia czy jakieś tam deformacje, nie?
Tu, Edek, tam te dwie deski takie grube, to też na ule. Na ramki, bo to jest lipa.
Wszystko na ulicy.
<laughs>
Nic nie mów.
Dobrze, że nie widzieliście przed chwilą miny Edzia.
To jest lipa.
Nic mi już nie mów.
Działka Staszka ładnie położona jest. Nie jest taka szeroka, ale dosyć długa.
No to jest, to jest... Yy...
Dużo zieleni, szpaler, brzus. Pięknie wyglądają moje ulubione,
Ja nie musi daleko na grzyby chodzić.
Tak, tam pod balkonem mi rosną.
<laughs> tak żeby nie muszą daleko chodzić. <laughs> Pod balkonem Staszek mówi, że mu rosną.
Tak, dosłownie, no tam gdzie, gdzie, gdzie pod balkonem, jakie piękne koziołki, chyba z pięćdziesiąt w tym roku by było tam.
Tak?
No.
W zeszłym.
Przyjeżdżamy, przy, w zeszłym, przyjeżdżamy na kozaki do Staszka.
W zeszłym, przepraszam, w zeszłym. No,
<laughs>
no i tu, tu, tu wszystko, wszystko jak ten jest, jest, ona jest wyłączona, no ale nie, ja się tam nie będę jest, jest komputer, wszystko się tam naciśniesz guzik, ustawił tę daną temperaturę i, i ono się tam włącza się, wyłącza, włącza.
Bardzo ładnie działka położona. Dużo zieleni. Zresztą Staszek lubi, jak jest zielono i też sporo drzewek sam ponasadzał, bo po prostu lubi. Lubi, to chyba też taka jest rodzinna przypadłość po jednej i po drugiej stronie, że lubimy właśnie tą zieleń, lubimy drzewa i nasadzamy gdzie się tylko da.
Tamta załadowana dopiero była, wczoraj my ją załadowali.
A potem, tak jak Edzio nieraz mówi, na środku zostaje się tylko wiecie co.
No to tydzień czasu, czterdzieści stopni.
A tu parking tylko dla klientów, tak?
Tak jest.
Gdzie ten parking?
No zaparkowany.
No, no przecież ten, co do trumny, to mu wystarczy <laughs> dwa na metr.
No tak.
Do, do przymiarki.
Zaparkuje do przymiarki.
Wiecie, wiecie teraz po kim Edziu ma humor? To jest u nich rodzinne.
Do, do przymiarki mu wystarczy.
Dobrze. Wariaty. Ale oni wszyscy tak mają.
No. Tu mi kozaki rosną, tam przy bramie potem yy, cykla podać.
Tu pod tą brzozą? A tu jakiś, jakiś jest Staszek powiedział, że to pudliszek przydrożny.
Wczoraj koszyk bym nazbierał za chwilę.
<laughs> Pudliszek przydrożny.
A, a tam to mi ryże w środku rosną.
Jakiś gołąbek chyba.
No. No.
U nas
Tu i, i tam jak jodełki są przy drodze, tam też ryzy, pieron ryzy takie.
teraz nie ma, tam jak krów nie było, to
Ale wiecie, co mnie najbardziej <laughs> rozwaliło? Jak żeśmy wjechali, Edzie od razu mówi, co to jest? Tu jest wjazd na Staszka posesję do jego domu, no i ma stolarnię. I jest tak bzdurny <laughs> przepis, że musi być ustawiony taki znak na jego własnej posesji. Niestety taki wymóg. Kto to wymyślił, to wam powiem, że nie wiem. Po co to? Też nie wiesz.
żeby nie rozwijać nadmiernej prędkości.
Nie wiem, no tak.
<laughs> Do pięciu kilometrów.
Tam jeszcze, jeszcze, tam jeszcze zaraz będę montował fotoradar.
Fotoradara po co?
Tak.
No jak
Żeby, aha, że, żeby, żeby prędkości nie przekroczyć.
No bo jak przekroczy mi szybko, jeszcze na mandatach zarobię.
Nie no, przepisy w tym kraju powalają, po prostu powalają. Nie skomentuję nawet tego na własnej posesji.
Nawet, nawet nie ma gdzie tej szybkości przekroczyć.
No gdzie tu rozwiniesz więcej jak pięć kilometrów? No chyba że nogami się rozpędzisz. Piękne sosny. Mówi Staszek, że w zimie śnieg na gałęziach się wsparł i odłamało z tej strony. Gałąź spadła.
No nie.
W zeszłym roku, nie, trzy lata temu
Aha, no. Jest tak na późniku. Nie.